Jezus jest tu. Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Pan jest wśród nas. Pan jest wśród nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas.
Jak chcesz, teraz możesz powstać, możesz klęczeć, możesz siedzieć, ale to, co teraz najważniejsze, to to, żeby skupić się na Nim, na Jezusie. Tym, który oddał życie za Ciebie, za mnie, za każdego z nas, za cały świat i uwielbić Go całym sercem, całym sobą, śpiewając pieśni, uwielbiając Go, dziękując. Jezu, Ty jesteś wielki, Ty jesteś wspaniały, Ty jesteś potężny. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to wszystko, co Ty dla nas uczyniłeś, że pojednałeś nas z Ojcem, że dzięki Tobie możemy wołać do Boga Abba, Ojcze, Tatusiu. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że Ty otworzyłeś dla nas na miłość Ojca, na Jego łaski, na Jego miłosierdzie, że On zawsze nas kocha, właśnie dzięki Twojej ofierze, dzięki Twojej męce, śmierci, dzięki zmartwychwstaniu, dzięki temu, że Ty byłeś posłuszny w stu procentach Jego woli. Ojciec nas kocha, nas wierzących, i za to Tobie, Jezu, dziękujemy, bo bez Ciebie to nie byłoby możliwe. Nie moglibyśmy sobie zasłużyć sami na miłość Ojca. Jezu, dziękujemy Ci, że otworzyłeś nam tę drogę i do życia wiecznego, i drogę do Ojca.
Bóg kocha nas. Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas.
Ojcze, dziękujemy za Twoją miłość i też przepraszamy Cię dzisiaj za to, że nie zawsze jesteśmy Tobie posłuszni. Chcemy żyć zgodnie z Twoją wolą, chcemy żyć zgodnie z Twoimi przykazaniami, z Twym planem dla nas. Ale tak, Panie Jezu, często tego nie rozumiemy, co Ty do nas mówiłeś w Ewangeliach. Dlatego, Ojcze, prosimy, abyś obmył nas krwią Chrystusa dzisiaj. Ojcze, prosimy, abyś nas, abyś nam przebaczał te wszystkie, te wszystkie słabości, grzechy, niewierności. Przez krew Chrystusa wiemy i wierzymy, że to się dokonuje, że Ty się na nas nie gniewasz, że Ty patrzysz z miłością, Ty patrzysz z miłosierdziem na nas i za to Tobie dziękujemy. Panie, obmywaj nas swoją krwią dzisiaj. Duchu Święty, bądź uwielbiony, bądź wywyższony.
O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, Miłuję Cię, o Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię.
Tak, Ojcze, Ty wiesz wszystko o nas, kiedy wstajemy, kiedy idziemy spać, jakie mamy problemy, jakie mamy radości, z czym sobie radzimy, z czym sobie nie radzimy. Ty, Ojcze, wszystko o nas wiesz. Dziękujemy Ci za to, że Ty się troszczysz też o nas. Prosimy, abyś dzisiaj w mocy Ducha Świętego wzmacniał naszą wiarę. Ojcze, prosimy, poślij nam obiecanego Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź po tej świątyni, dotykaj każdego z nas, kto słucha, kto się modli z nami. Przyjdź, Duchu Święty, jak ogień teraz, oczyszczający ogień, uwalniający, ogień uzdrawiający. Przyjdź, Duchu Święty, z wszelkimi darami, które dla nas dzisiaj przygotowałeś w tej Eucharystii. Przyjdź, Panie.
Duchu Święty, wylewaj się dziś, przyjdź do ludu swego. Duchu Święty, wylewaj się dziś, rozpal ogień w nas. Duchu Święty, wylewaj się dziś, przyjdź do ludu swego. Duchu Święty, wylewaj się dziś, rozpal ogień w nas. Duchu Święty, wylewaj się dziś, przyjdź do ludu swego. Duchu Święty, wylewaj się dziś, rozpal ogień w nas. Duchu Święty, wylewaj się dziś, przyjdź do ludu swego. Duchu Święty, wylewaj się dziś, rozpal ogień w nas.
Przyjdź, Duchu Święty, jak ogień. Przyjdź, Panie. Panie Jezu, przyjdź w mocy Ducha Świętego po tej świątyni. Dotykaj chorych, dotykaj zniewolonych, uwalniaj, uzdrawiaj. Przyjdź, Panie Jezu, z wszelkim błogosławieństwem. Przyjdź, Panie Jezu, bo Twoje dzieci Cię proszą.
Wzywają Twojej pomocy. Panie, błogosław nam finansowo, błogosław nam w naszych relacjach, błogosław nam w mądrości, zwłaszcza tej, żebyśmy rozumieli Ciebie, co Ty do nas mówisz i czego, Panie, od nas chcesz, czego żądasz. Błogosław nam, Panie, w codziennym życiu, abyśmy odczytywali Twoją wolę względem nas. Błogosław nam, Panie, czasem, abyśmy znajdywali czas dla Ciebie, aby to był najlepszy czas w ciągu dnia, błogosławiony czas. Panie, przyjdź w mocy Ducha Świętego, dotykaj, uwalniaj, uzdrawiaj, przemieniaj, napełniaj. Przyjdź, Panie.
Panie, ulituj się nad nami, bo w Tobie nasze ocalenie. Wyciągnij rękę nad chorymi, uzdrów nasze serca. Panie, ulituj się nad nami, bo w Tobie nasze ocalenie. Wyciągnij rękę nad chorymi, uzdrów nasze serca. Panie, ulituj się nad nami, bo w Tobie nasze ocalenie. Wyciągnij rękę nad chorymi, uzdrów nasze serca.
Panie Jezu, prosimy, abyśmy zapłakali nad naszymi grzechami, abyśmy żałowali tego, że sprzeciwiliśmy się Tobie. Panie, daj nam łaskę żalu za nasze grzechy. Panie, przyjdź z miłością, spokojem. Przyjdź, Panie, jak ogień, uwalniający, uzdrawiający, oczyszczający. Duchu Święty, dziękujemy za Twoją obecność w naszym życiu. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że do nas mówisz, że dajesz nam natchnienia, że nas prowadzisz. Duchu Święty, przyjdź jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. Daj nam doświadczyć swojej bliskości, mocy każdego dnia. Przyjdź, Panie.
Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej. Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me, zapal ogień miłości swej.
Duchu Święty, dziękujemy Ci za Twoją obecność w naszym sercu. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że Ty mieszkasz w nas, że my tak bardzo mocno z Tobą zjednoczeni jesteśmy dzięki sakramentowi Chrztu Świętego, dzięki temu, że staliśmy się dziećmi Ojca. Ty, Duchu Święty, mieszkasz w nas. Dziękujemy Ci, uwielbiamy Cię, wywyższamy Cię. Panie, przemieniaj nasze życie. Przyjdź, Duchu Święty, do osób, które czują się w jakiś sposób odrzucone. Przyjdź, Panie. Panie, Ty nas nie odrzucasz nigdy. Kochasz zawsze. Przygarniasz do siebie. Przyjdź, Panie, z miłością. Przyjdź, Panie, uzdrawiaj nasze rany serc spowodowane przez grzechy. Przyjdź, Panie. Przyjdź, Duchu Święty. Zapraszamy Cię. Zapraszaj z całego serca Ducha Świętego. Zapraszaj Go do tych miejsc, w których potrzebujesz uwolnienia, uzdrowienia. Zapraszaj Go, Ducha Świętego, do tych miejsc i tej rzeczywistości, które potrzebują Jego dotknięcia. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Panie. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Działaj w imię Jezusa Chrystusa, obietnico Ojca. Przyjdź, przyjdź, Panie.
Za Twą miłość, Panie mój, za cierpienie i za ból, za Twą mękę, krew i krzyż. Przyjmij dziękczynienie dziś za Twą mękę, krew i krzyż. Przyjmij dziękczynienie dziś za Twą miłość, Panie mój, za cierpienie i za ból, za Twą mękę, krew i krzyż. Przyjmij dziękczynienie dziś za Twą mękę, krew i krzyż. Przyjmij dziękczynienie dziś.
Że Pan Jezus chce uzdrawiać osoby, które mają jakieś zatory się robią. Wierzę, że Pan Jezus chce dotykać problemów z cukrzycą. Przyjdź, Panie, jak ogień, uwalniający, uzdrawiający. Przyjdź, Panie. Panie, uzdrawiaj oczy, wzrok, ten duchowy, ale ten fizyczny. Panie, niech Twoje święte imię oczy będą uzdrowione. Do osób, które mają problem z nadciśnieniem, Panie, przyjdź, uwalniaj, uzdrawiaj. W imię Jezusa Chrystusa bądź teraz w pełni uzdrowiony, uzdrowiona. Panie, chcę przyjąć to, co dla nas przy, przygotowałeś dzisiaj. Jesteś wielki, wspaniały, potężny. Ty wszystko możesz, wszelkie błogosławieństwo, które dla nas przygotowałeś, chcemy dzisiaj przyjąć. To w zdrowiu, w mądrości, w łasce, błogosławieństwo finansowe, każde, które dla nas przygotowałeś. Duchu Święty, przyjdź, rozgość się w naszym życiu. Tobie oddajemy wszystko, Tobie poddajemy wszystko, bez reszty całe nasze życie.
Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Królu naszych serc, Tobie uwielbienie dziś wyśpiewać chcę. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć. Tobie chwała, Jezu, Tobie chwała i cześć.
Duchu Święty, przyjdź, uzdrawiaj, przemieniaj. Przyjdź do tych wszystkich osób, które Cię proszą teraz o łaskę zdrowia, o inne potrzeby. Przyjdź, Duchu Święty. Duchu Święty, Ty przynosisz to wszystko, co Jezus wyświadczył dla nas na drzewie krzyża, co wypracował. A w Jego ranach jest nasze zdrowie. W Jego świętej krwi jest wszelkie błogosławieństwo dla nas. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Panie Ożywicielu. Przyjdź do naszego życia.
Ulecz mą duszę, o Jezu mój. Ulecz mą duszę, o Jezu mój. Miłością Swoją dotykaj mnie, ulecz mą duszę, o Jezu mój. Ulecz mą duszę, o Jezu mój. Ulecz mą duszę, o Jezu mój. Miłością swoją dotykaj mnie, ulecz mą duszę, o Jezu mój.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.